I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku wielki opening za dwa koła. Także zapraszam do oglądania. <clears throat> I oczywiście zapraszam was do korzystania z kodu, bo tutaj z kodem macie darmowe 10% do wpłaty, w sensie no bonusowe 10% do wpłaty oraz jeżeli jeszcze nie graliście, darmowe 2,50 na start, także polecanko. Event dalej trwa, także możecie sobie te tutaj statuetki zgarniać. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę ich pozgarniamy. No i co, lecimy sobie, będziemy sobie na pewno robić jakieś bitewki albo dołączać do bitew z tymi skrzynkami eventowymi. W ogóle zobaczcie, ile jest bitew, ile jest w ogóle graczy na Keydropie. 11 koła, nie? Prawie 12 koła ludzi online, także naprawdę, naprawdę jest mocno. No i co? Szukamy sobie jakiejś bitwy. No widziałem z tymi Cookiemanami. Cookiemanami. Dobra, dołączymy do niej, bo tu ziomek sam cały czas czeka. Let's go. Zobaczymy, jak to pyknie, bo w sumie te skrzynki są chyba średnie, ale na końcu jest ta skrzynka Award, także zobaczymy. Okej, no zaczynamy średnio, ale to nic. Dobra, no gościowi zdecydowanie bardziej przypisuje szczęście, ale spoko. My liczymy na ostatnią skrzynię. Ten drop tutaj nas tak w sumie no niby obchodzi, ale ta skrzynia Award jednak myślę, że wszystko rozwieje. Dobra, tutaj my na plus na pewno. Także fajnie, że w ogóle <laughs> cokolwiek trafiamy. Zobaczmy, co dalej. Okej, są petka. A w ogóle w tym samym stanie, także spoko. Zobaczmy, zobaczmy, co dalej. Okej, tym razem jemu petka poleciała. Dobra, i teraz najważniejsza skrzynka. Zobaczmy, co nam tutaj poleci. A! Rozumiem. No, niestety raz się wygrywa, raz przegrywa, a my przegraliśmy, ale to była pierwsza bitwa. I to dosyć tania, jak na to, że mamy dwa koła dzisiaj. Także w porządku. Wiecie, zaczynamy powoli, zaczynamy powoli, ale ja tutaj właśnie wchodzę na trzy Oscary i człowieku robimy to. Czekamy na jakiegoś gracza, chwilę poczekamy, bo ja jednak wolę, wiecie, z prawdziwym graczem zagrać, zrywalizować. Dobra, zobaczymy. Let's see. Okej, zaczynamy kałaszkiem, chyba nie jest źle. W porządku, w porządku, zaczynamy kałaszkiem, jest okej. Let's see, co dalej. Okej. Okej, tak porówno w miarę porówno i ostatnia skrzynka. No i niestety. No i niestety ziomek trafił takiego bangera, że zgarnął tysiaka. Także no tutaj zdecydowanie na plus dla niego. No ale trudno, mówi się trudno. No ale dobra. Wiecie, że ja tutaj, ja nie mogę, tak, więc po prostu zrobimy sobie chyba fullina. 6 skrzynek, co ja w ogóle robię? Dobra, po prostu let's go. Po prostu let's go. Zobaczymy, czy ktoś do tego dołączy. Jeżeli nie, to dodamy bota. No bo nie wiem, czy ktoś byłby chętny na 6 skrzynek. Zobaczymy. Może ktoś się skusi, ale wiecie.
Dobra, ja może jednak dodam bota. Zalosuję sobie, bo ja już nie wiem, którego wybierać, żebym ja wygrał, ale chciałbym, nie ukrywam, chciałbym, chociaż wiem, że to wszystko jest losowo. Dobra, bota Cybera sobie wybierzemy, bo <laughs> jest najmniej procent. Dobra, czekajcie, bo wyszedłem z tej bitwy niechcący. Mam nadzieję, że tam nikt nie dołączył, ty, bo nie zobaczymy. Dobra, gdzie jest nasza bitewka? Gdzie jest nasza bitewka? Scrollujemy, scrollujemy. Jest, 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 jest. O kurde ty, dobra, let's go. Let's go, bot Cyber, dawaj. Dawaj to, lecimy. Full in, widzowie, musicie za to zostawić łapkę, bo ja rzadko robię takie crazy odcineczki. Także łapeczka na pewno za to i lecimy. Dobra, stówka na start, nie? Zaczynamy nie najgorzej. Ale wtedy też zaczęliśmy nie najgorzej. Dobra, proszę, proszę. Okej, kałaszek, kałaszek znowu. Znowu kałaszek, znowu w tym samym stanie. Dobra, proszę. Proszę coś fajnego. Proszę, okej, a wupka z o, 4000 tych! 4000 statuetek. Ej, mega, mega, dobra. Proszę, panie Oskar, może to będzie moja nowa ulubiona skrzynka. Może się jakoś dogadamy, może to wiecie, to jest przełom, może to jest właśnie, znalazłem super skrzynkę, która... Nie wiem. Okej, kałaszek Bloodsport. Okej, Factory New. O kurde, to jest mocna bitwa, to jest mocna bitwa, proszę, proszę. Proszę. Tak jest, <laughs> mamy to, o kurde. I to jest, widzowie, odcinek, to są właśnie odcinki z Kebusem, nie? 1800, 7500 statuetek w ogóle. Ej, to była tak mocna bitwa. Chyba jedna z mocniejszych bitew na odcinku na tym kanale, nie? Ej, dobra, mega się odkuliśmy, no już jesteśmy praktycznie na plus. Uff. Aż nie wiem, co mam powiedzieć, nie? Ja muszę teraz jakąś ochłonąć, jakąś luźną bitewką. Czeku, za 2 ziko dołączamy do bitewki. Trzeba ochłonąć, nie? Trzeba ochłonąć, zdecydowanie. Dobra, Walencja. Okej, no. Zgarnij sobie, mordziu, luz. Ja przed chwilą wygrałem dwa koła. Luz, mordziu, trzymaj. Tutaj jakaś bitewka. Javier Pena. Witamy serdecznie. Ej, no to było mocne. To było strasznie mocne. O, co jest? UMP Blaze! Co jest? Z Milspeka. A ja sobie chciałem, wiecie, do bitewek, tylko mówię, dobra, podłączam do jakichś tańszych, żeby, nie wiem, porobić coś pod kontencik. <laughs> UMP Blaze z Milspeka. Nie wierzę, nie wierzę, nie? Co jest w ogóle? Jeszcze Glock Weasel, elegancko. Nie, no dobra, ten odcinek jest za mocny, widzowie. Ten odcinek jest po prostu przemocny. Dobra, jeszcze Famasik Puls. 3, pff, 113 z 16, człowieku. Dobra, jest coś sobie ulepszymy, nie? Na jakieś low procenty jeszcze jakby... Jeszcze powinno siąść razy 10, nie? To już by było w ogóle jaja. Damy sobie lewą, bo tak mi się zachciało. No i niestety prawa. Ale nawet by na razy 10 nie siadło, także w sumie luzik. Dobra.
Poulepszamy sobie tak troszeczkę tych tańszych skinów. Bo tańszych, a tutaj upgrade na stówę. No nie mów, że lewo by teraz pykło. Oj, nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, może by pykło. Dobra, dajmy tak, pyk, pyk, pyk. No nie mów, że znowu lewo. No teraz na pewno by już siadło, kurde no. I patrz, teraz dam lewo i będzie prawo, zobaczysz. Ej, było lewo i to bardzo blisko, tak swoją drogą. Dobra, dajmy teraz prawo. Może kiedyś siądzie, no może kiedyś siądzie, bo wiecie, teraz 10 są takie no razy 10, ale ja... Wy wiecie zresztą po mnie, że ja lubię ryzyko, także... No znowu lewo? Chociaż nie siadłoby chyba, przeleciałby. Dobra, może będziemy to przyspieszać, żebym was tu nie zanudził przypadkiem. Oj, było blisko. Dobra, teraz dwa, bo czuję, że siądzie. A śmiesznie jakbym było powiedział, że czuję, że siądzie i by siadło, nie? No musi siąść to razy 10 w końcu. Dobra, razy 5 może <laughs> zdecydować, bo trochę się obsrałem. O! Proszę bardzo, mamy 250 zł, jeszcze razy 5 tam siadło, elegancko. No to jest jakieś półtora na jakąś kostkę może. Albo rękawiczki, mogą być rękawiczki, spróbujmy. Aj, przyspieszony był tryb w ogóle, ja nie chciałem przyspieszonym. Sorki. Dobra, dajmy sobie jeszcze takie rękawiczki. Ej, znowu przyspieszony był, halo. Ty, bo ten przyspieszony nam zaraz tutaj... Dobra. O. Zwykły ma być. Ty, no halo. Halo, halo. Dobra, lewo, lewo, musi być lewo teraz. Dobra, ja będę pojedynczo może teraz ulepszał. Dobra, mamy lewo w końcu. Dajmy jeszcze raz na to lewo. Dobra, damy prawo, niech im będzie. Okej, dziękuję bardzo. No i w sumie przyjemnie. Coś tam skinków się pozbyliśmy, trochę ulepszyliśmy. No i co? Myślę, że mocarny odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.